Chaos w stolicy, pociągi stanęły, uruchomiono komunikację zastępczą. Gdzie dokładnie są utrudnienia? Obejrzyj do końca, żeby nie wpaść w pułapkę. Państwowe miliardy rozdzielone, kto zyska najwięcej, a kto będzie musiał mocno zacisnąć pasa. Sprawdź, gdzie trafią pieniądze, jakie zmiany czekają Polaków. Pokojowa Nagroda Nobla, kto ma szansę na wyróżnienie? Donald Trump coraz bliżej nagrody? Zakaz nocnej sprzedaży alkoholu. Kolejne miasto wprowadza ograniczenie. Gdzie nie kupisz alkoholu po zmroku i dlaczego? Woda z kranu nie nadaje się do picia. W których miejscach w Polsce obowiązuje zakaz jej spożycia? O tym wszystkim nie tylko w porannym wydaniu wiadomości na kanale 24 Polska. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. W piątkowy poranek doszło do awarii zasilania na pierwszej linii warszawskiego metra. Przez ponad godzinę pociągi kursowały tylko na odcinku Plac Wilsona-Kabaty. Wyłączone z ruchu były stacje Młociny, Wawrzyszew, Stare Bielany, Słodowiec i Marymont. Wprowadzono komunikację zastępczą na trasie metro Młociny, Plac Wilsona, a część kursów tramwaju linii 2 skierowano do tej stacji. Około godziny 8 ruch pociągów został w pełni przywrócony. Metro warszawskie potwierdziło, że przyczyną utrudnień była awaria zasilania. Rosjanie przeprowadzili zmasowany atak na ukraińską infrastrukturę energetyczną. W obwodzie zaporoskim zginęło 7-letnie dziecko, a kilka osób zostało rannych. W wyniku ostrzałów znaczna część Kijowa została pozbawiona prądu i wody. Minister energetyki potwierdziła, że celem były elektrownie i sieci przesyłowe. Według ukraińskiego lotnictwa Rosja użyła pocisków balistycznych i dronów Shahed. W stolicy doszło do pożarów i uszkodzeń budynków. Witalij Kliczko poinformował, że ranne zostały co najmniej 12 osób. Sejm zdecydował o skierowaniu projektu budżetu państwa na 2026 rok do dalszych prac w komisjach. Taki sam los spotkał projekt ustawy okołobudżetowej. W głosowaniu przeciwko odrzuceniu projektów było 234 posłów, za 202, a 5 wstrzymało się od głosu. Z projektu wynika, że wydatki budżetu mają wynieść 918,9 miliarda złotych, a deficyt 271,7 miliarda. Dochody zaplanowano na 647,2 miliarda złotych. Budżet przewiduje 3% wzrost wynagrodzeń dla początkujących nauczycieli, utworzenie rezerwy celowej na sytuacje kryzysowe oraz mechanizmy umożliwiające szybkie reagowanie w przypadku klęsk żywiołowych, epidemii czy zagrożeń bezpieczeństwa państwa. Izraelski rząd zatwierdził pierwszą falę planu pokojowego dla strefy Gazy, przygotowanego z inicjatywy Donalda Trumpa. W ciągu doby wojska mają wycofać się na ustalone pozycje, a Hamas w ciągu 72 godzin uwolnić wszystkich zakładników. W ramach porozumienia Izrael wypuści ponad 1900 Palestyńczyków, w tym 250 skazanych na dożywocie. Do strefy Gazy codziennie mają wjeżdżać konwoje z pomocą humanitarną. Prezydent USA ogłosił, że wojna w strefie Gazy została zakończona i wyraził nadzieję na trwały, a może nawet wieczny pokój. Porozumienie poparli Unia Europejska, Egipt, Katar i Turcja.
Niemiecki dziennik Die Welt uważa, że Donald Trump zasługuje na pokojową Nagrodę Nobla jak żaden inny zachodni polityk. Przed dzień ogłoszenia tegorocznego laureata gazeta opublikowała artykuł, w którym wskazała prezydenta Stanów Zjednoczonych jako głównego kandydata do tego wyróżnienia. Zdaniem autorów Trump, mimo licznych przeciwników, wyróżnia się na tle innych przywódców skutecznością i politycznym instynktem. Dziennikarze twierdzą, że jego działania w strefie Gazy to dowód strategicznego myślenia i umiejętności prowadzenia trudnych negocjacji. Donald Trump wielokrotnie podkreślał, że zasługuje na to wyróżnienie, choć jak twierdzi, nie otrzyma go z powodów politycznych. Z kolei większość Amerykanów ma inne zdanie. Z sondażu przeprowadzonego przez Ipsos dla Washington Post wynika, że 76% obywateli USA uważa, że Trump nie zasługuje na pokojową Nagrodę Nobla. Prokuratura rejonowa w Wejherowie postawiła zarzuty 33-letniemu mężczyźnie, który pod wpływem alkoholu i narkotyków wjechał w grupę czterech nastolatków w miejscowości Łebieńska Huta. W wyniku wypadku zginął 10-letni chłopiec, a trzech nastolatków zostało rannych. Jeden z nich stracił nogę. Jak poinformowała prokurator Iwona Wojciechowska-Kazub, mężczyzna usłyszał zarzuty spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym, ciężkiego uszkodzenia ciała jednej osoby oraz średnich obrażeń u dwóch kolejnych.
Usłyszał zarzut spowodowania wypadku drogowego, w wyniku którego jedna osoba poniosła śmierć, jedna doznała ciężkich obrażeń ciała, dwie średniego uszczerbku na zdrowiu. Czynu tego dopuścił się pod wpływem środków odurzających oraz w stanie nietrzeźwości, a nadto zbieg z miejsca zdarzenia. Kolejny zarzut dotyczył nieudzielenia pomocy medycznej ofiarom przestępstw, ofiarom wypadku, natomiast kolejny dotyczy kierowania samochodem pod wpływem środków odurzających i w stanie nietrzeźwości.
Jak się tłumaczy, co opowiada o tych wydarzeniach?
Co do zasady przyznał się do spowodowania wypadku drogowego oraz nieudzielenia pomocy. W pozostałym zakresie nie przyznał się, zasłaniając się częściowo szokiem i niepamięcią.
Tragiczny wypadek miał miejsce 7 października około godziny 19:30. Czterech chłopców w wieku 10, 12, 13 i 16 lat wracało z treningu piłkarskiego. Trzech z nich jechało na rowerach, a jeden szedł pieszo. Nagle wjechał w nich samochód osobowy. Kierowca nie zatrzymał się i odjechał z miejsca zdarzenia. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby ratunkowe. 10-letni chłopiec zginął na miejscu. Jednego z poszkodowanych, któremu amputowano nogę, przetransportowano śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego. Dwóch pozostałych chłopców trafiło do szpitala karetkami z obrażeniami rąk, nóg i głowy. Przez kilka godzin na miejscu pracowali policjanci, strażacy oraz prokurator, zabezpieczając dowody i ustalając dokładny przebieg tragedii.
Od 15 października w Starachowicach wchodzi w życie zakaz nocnej sprzedaży alkoholu. Oznacza to, że między godziną 22 a 6 rano nie kupimy żadnych napojów alkoholowych, ani w sklepach, ani na stacjach benzynowych. Zakaz przyjęła jednogłośnie Rada Miejska podczas sesji 26 września. Prezydent miasta poinformował, że uchwała została już opublikowana w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego, więc wszystko jest oficjalne. W lokalach gastronomicznych nadal będzie można kupić alkohol i wypić go na miejscu, nawet w nocy. Prezydent podziękował radnym, którzy, jak podkreślił, ponad politycznymi podziałami wspólnie poparli ten pomysł. Dodał też, że podobne rozwiązania wprowadzono już w wielu miastach w Polsce i tam widać pozytywne efekty. Szpitale działają spokojniej, a policja i Straż Miejska mają mniej pracy w godzinach nocnych. Według danych Starachowickiego szpitala każdego roku na tamtejszy SOR trafia ponad 1000 osób będących pod wpływem alkoholu. Miasto liczy, że po wprowadzeniu zakazu ta liczba znacząco spadnie. W uzasadnieniu uchwały podkreślono, że chodzi o poprawę bezpieczeństwa i komfortu życia mieszkańców. Do końca 2024 roku nocną prohibicję wprowadziło 176 gmin. W tym roku dołączyły do nich 4 kolejne. Zakaz obowiązuje już w 11 z 16 miast wojewódzkich, m.in. w Krakowie, Gdańsku i Wrocławiu. W wodociągu w Wałczu, województwo zachodniopomorskie, wykryto bakterie z grupy coli. Woda w sieci jest niezdatna do spożycia i użytku higienicznego, poinformowały Rządowe Centrum Bezpieczeństwa i Sanepid.
Uwaga! Woda w mieście Wałcz, Ostrowiec, Kołatnik, Pluskota nie nadaje się do spożycia. Gmina zapewnia wodę butelkowaną oraz z beczkowozu. Śledź komunikaty. Alert RCB został wysłany do odbiorców przebywających na terenie powiatu wałeckiego, województwo zachodniopomorskie.
Gmina zapewniła mieszkańcom wodę butelkowaną i z beczkowozów. Zakład wodociągów i kanalizacji w Wałczu został zobowiązany do zapewnienia zastępczego źródła wody i przeprowadzania działań naprawczych. Służby sanitarne prowadzą ustalenie źródła skażenia, a wodociąg pozostaje pod stałym nadzorem. Zakaz używania wody obowiązuje do odwołania. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o sobie i łapce w górę. Do zobaczenia.